Mam zaszczyt zacząć od przedstawienia naszego kandydata na prezydenta Białegostoku. Będzie nim znany już Państwu przedsiębiorca, kandydat, człowiek zaangażowany w działania edukacyjne, Rafał Greś. Zapraszam, Rafale, przywitajmy Rafała brawami. To jest człowiek, który zdecydował się rzucić wyzwanie, wziąć na siebie ciężar tej misji, także budowy list do Rady Miejskiej. Zrobił to i dziś życzymy Rafałowi powodzenia i oddaję głos Rafałowi, żeby przedstawił swoją kandydaturę i swój program.
Dziękuję. Nazywam się Rafał Greś i mam wielką, dla mnie to jest zaszczyt, że mogę kandydować na prezydenta Białegostoku. Zwłaszcza, że będę reprezentował Konfederację, ale też środowisko bezpartyjnych samorządowców. Na naszych listach do Rady Miejskiej jest także wielu kandydatów z Polska jest jedna, czyli mamy bardzo szeroką koalicję. Bezpartyjni samorządowcy i Polska jest jedna to są dwa ugrupowania największe, które nie weszły do Sejmu, które kandydowały w wyborach w październiku 2023 roku. Łącznie Bezpartyjni Samorządowcy i Polska jest jedna osiągnęli ponad 3% poparcia i teraz idziemy w koalicji szerokiej. Tak szerokiej koalicji jeszcze w historii Białegostoku nie było. Na listach do Rady Miejskiej mamy większość kobiet. Jest taki okręg numer 5, czyli to jest Dziesięciny, Antoniuk, Zawady, Bacieczki, Wysoki Stoczek. Mamy aż 5 kandydatek na 8 miejsc. Chcieliśmy jeszcze jedną kandydatkę dorzucić, natomiast parytet nam tego nie pozwala nam na to parytet 35%. Parytety zostały stworzone po to, by wzmocnić obecność kobiet w polityce, a w tym akurat przypadku jest tak, że ograniczył dla jednej pani możliwość kandydowania do Rady Miejskiej. Naszym priorytetem jest gospodarka i przedsiębiorcy. Przedsiębiorczość jest, mamy w Polsce kryzys gospodarczy, gospodarka stoi w miejscu, białostoczanie realnie biednieją. Potrzebujemy ulżyć przedsiębiorcom i obniżyć znacznie podatki od nieruchomości, a także inne opłaty lokalne. Obniżymy także podatki dla osób prywatnych, znaczy do osób fizycznych, czyli obniżymy podatki dla firm, a także dla osób fizycznych. To jest nasz cel numer jeden. Gospodarka jest najważniejsza i drobni i średni przedsiębiorcy to jest koło zamachowe, które napędza naszą gospodarkę. Chcemy też powiedzieć i wyraźnie to argumentujemy, że trzeba też ciąć wydatki, przyjrzymy się wydatkom miasta. Chcemy przyciąć wydatki i nie boimy się powiedzieć, że będziemy chcieli zredukować liczbę osób zatrudnionych w administracji publicznej.
Oczywiście są też świetnie pracujący urzędnicy i należy im się świetne wynagrodzenie. Natomiast uważamy, że w Białymstoku jest za dużo osób zatrudnionych w administracji publicznej, dokonamy redukcji zatrudnienia. Kolejną sprawą jest edukacja. Edukacja to jest mój obszar, ponieważ prowadzę szkołę szachową, nauczam gry w szachy i mam doświadczenie takie, że bezpośrednio uczyłem w ponad 40 szkołach, przedszkolach i domach kultury na terenie miasta Białystok. Mało kto ma takie rozeznanie w praktyce w obszarze edukacji. Moja szkoła szachowa od września nie uczymy gry w szachy w przedszkolach publicznych, dlatego że cena wynajmu godziny zajęć w przedszkolach na takiej nawet niewielkiej salce 3 na 4 metry to jest 70 zł za godzinę. Jeżeli przychodzi instruktor na 3 godziny, to płacimy 210 zł. Jeżeli zajęcia są raz w tygodniu, to miesięcznie to jest 840 zł, a jak jest długi miesiąc, to mamy nawet powyżej 1000 zł opłat dla miasta. Miasto nie powinno zarabiać na edukacji dzieci. Ta sytuacja nie dotyczy tylko szachów, ale też języka angielskiego, taekwondo, judo, zajęć sportowych, języka angielskiego, robotyki. Miasto nie powinno zarabiać na edukacji dla dzieci. Chciałem przypomnieć, że w tym miejscu, w którym tutaj stoimy, na rynku Kościuszki, w 2020 roku odbywał się, dokładnie tutaj gdzie jesteśmy, odbywał się koncert organizowany przez Tadeusza Truskolaskiego, prezydenta Białegostoku, na który mogli przyjść wyłącznie osoby zaszczepione. Osoby niezaszczepione nie mogły wejść na koncert. Wiem, że ten temat już nie jest aktualny, natomiast prezydent Truskolaski ma nadzieję, że ten temat się przedawni. Natomiast ja jako osoba, która organizowała protesty przeciwko zamykaniu gospodarki, przeciwko zamykaniu szkół, przeciwko lockdownowi, przeciwko przymusowi szczepień, mam obowiązek o tym wspomnieć i o tym raz jeszcze powiedzieć. I dziękuję wszystkim, którzy brali udział w tych protestach. Walczyliśmy o nasze prawa konstytucyjne. Chciałem powiedzieć, że tak szeroka koalicja pozwoli na wprowadzenie nowych ludzi do Rady Miejskiej. W 2018 roku, jak mieliśmy wybory 5 lat temu, to na 28 radnych 28 jest z PiS-u lub z Platformy Obywatelskiej.
Chcemy to zmienić. Chcemy tą zabetonowaną scenę polityczną odmienić i wprowadzić nowych ludzi. Sam prezydent Tadeusz Truskolaski jest już trzecią dekadę prezydentem i kandyduje na kolejną kadencję. Chcemy świeżości, nowości, energii. Wprowadzimy ludzi świeżych, nowych, wiarygodnych. Dziękuję.